Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Naszym gościem jest dzisiaj profesor Wojciech Maksymowicz. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry.
Przypomnę, że profesor Maksymowicz to były minister zdrowia, były minister nauki i szkolnictwa wyższego, były prorektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, neurochirurg, a także twórca nauk medycznych na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Witamy serdecznie jeszcze raz, panie profesorze.
Witam, witam Państwa.
A teraz okazuje się, że także pisarz.
No to była potrzeba, którą miałem już w okresie licealnym. Chodziłem do jedynki. Pierwsze moje publikacje nastąpiły w Merkuriuszu szkolnym. Muszę do niego zajrzeć, bo nie mam egzemplarza archiwalnego. I to były wiersze zresztą, które zacząłem pisać. Uniesienie romantyczne. Zacząłem teraz znowu pisać wiersze, to również na razie tylko dla siebie. Ale pisałem też opowiadania, całą serię opowiadań. Pojedyncze wydawałem w takich zupełnie niszowych pismach. Natomiast no, powieść to za mną chodziła.
Tytuł powieści to Inni.
W tej powieści, która już jest ukończona i niebawem powinna się ukazać drukiem w ciągu miesiąca, to jest Inni, tak. Mogę też powiedzieć, dlaczego Inni.
Dlaczego i dlaczego powieść historyczna? Bo tak jest przynajmniej ta powieść zapowiadana.
Tak, to jest pierwsza z cyklu, który sobie wymyśliłem. No i chciałbym napisać jeszcze 4 następne, <laughs> ale zobaczymy, czy Pan Bóg pozwoli, czy zdrowie i tak dalej, no ale trzeba się starać. W każdym razie cieszę się, że mi się udało skończyć. I to jest normalna powieść obyczajowa na tle historycznym. Łatwo określić przedział, to są lata 37-47. I te lata no, są bardzo przełomowe dla nas, no bo wiele różnych powieści na ten temat było. Ja miałem bardzo dużo informacji od rodziny. Byłem, pochwaląc siebie, mogę powiedzieć, że byłem bardzo dobrym słuchaczem, wnuczkiem mojej babci na przykład. Całymi dniami, od kiedy tylko zacząłem rozumieć, wysłuchiwałem i zadawałem pytania. Potem jeszcze mama, ojciec. Ojciec był trochę niechętny w odpowiedziach, był w dywersji Armii Krajowej i oni robili rzeczy, które czasami były może niezbyt eleganckie z punktu widzenia jakichś takich, no sensacji to wspaniałe, ale trudne, więc on to przeżywał. Nie bardzo, to trzeba było wyciągać od niego. No i dlaczego Inni? Bo to jest też pytanie. Ten tytuł, który roboczo podałem, a redakcje wydawnictwa zwykle próbują dać jakieś swoje i takie prawo było, podpisałem umowę wydawniczą wydawnictwem z grupy Zaczytani, Nowe Res, i to wydawnictwo nawet nie prowadziło za bardzo dialogu. Przeczytawszy to wszystko, uznali, że jest okej, ten tytuł pasuje. Dlaczego? Otóż Inni, ponieważ ma ta książka przesłanie, przesłanie takie etyczne w zasadzie, kulturowe, a mianowicie jako lekarz, no dlatego też zostałem lekarzem, żeby jednak pomagać różnym ludziom. Ci ludzie są bardzo różni, każdy jest inny. I przesłaniem głównym książki jest, że wolno być innym, no, czyli tolerancja.
Czy życie polityczne też i naukowe, bardzo burzliwe w pana przypadku, sprawiło, że patrzy pan na ten świat właśnie z perspektywy różnorodności?
Wie pan, chyba jednak najbardziej to to, że lekarz służy wszystkim, w związku z tym wszyscy do niego trafiają. I to jest najbardziej demokratyczny zbiór podopiecznych. Dlatego chyba raczej to bardziej niż sama nauka, rozważania. One są wtórne, a pierwotne doświadczenie. I to doświadczenie spowodowało, że buntowałem się przeciwko traktowaniu innych ludzi jako gorszych z różnych powodów. Etnicznych, religijnych, no, seksualnych, płciowych, nie wiem, również psychologicznych.
Stąd zmiany ugrupowań politycznych, bo szukał pan swojej drogi, AWS, też finalnie Polska 2050, po drodze Porozumienie.
Po drodze Platforma Obywatelska. W 2013 roku wystąpiłem z Platformy, dlatego że nie podobały mi się rzeczy, które potem powodowały ludźmi, którzy nie godzili się z Prawem i Sprawiedliwością, do którego zresztą nie należałem, ale byłem takim ekspertem premiera Gowina, którego bardzo ceniłem. No i wiem, że on na pewno zrobił więcej dobrego niż złego. Bo każdy z nas robi i tak, i tak. Nie zawsze się uda w zbiorowych działaniach. Tak, no poszukiwanie różności. Tak jak w tej chwili mogę powiedzieć, nie mogę się utożsamić. Jestem wolnym człowiekiem, nie muszę dla jakichś interesów, nie wiem, sytuacyjnych, innych sytuacji. Nie utożsamiam się konkretnie z żadnym wyraźnym nurtem, a jak słucham innych ludzi, mam tę pewną przewagę nad zwykłym odbiorcą, przepraszam bardzo, normalnym człowiekiem, który słucha, żyje i tak dalej, że zanurzony w politykę zobaczyłem, co jest prawdą, a co jest fałszem. I oczywiście najgorsze są momenty przedwyborcze, one są wypełnione fałszem, żeby pozyskać ludzi. No i teraz filtrować to oczywiście no, są pewne backgroundy, kierunki. Też nie uważam, że ten drugi jest do zabicia. Pamiętam, jak byłem przy tym ostatnim rządzie, to koledzy, fajterzy tacy, mieli do mnie pretensje, że jak występuję w telewizji, to ja jestem taki jakiś ugodowy i normalnie rozmawiam. Tak? Były różne takie programy z Jankowskim w Polsacie, czy z Gozdyrą. Polsat był tak ciekawy, dawał takie możliwości dyskusji, czasami TVN24. No, w publicznej rzadko mi się zdarzało, żeby zaproszono. I w każdym razie zwykle przeciwnik to chciał prawie zabić tego drugiego. A głupi, a co za głupi. A ja tego nie widziałem.
Był taki jeszcze drugi interlokutor, Jan Maria Jackowski, który też nie potrafił się do końca określić, niby był blisko PiS-u, ale nie należał i w sumie potem nie dostał się, a to był bardzo cenny senator. Szkoda, że tacy ludzie odpadają, jak nie podczepią się pod jakiś główny nurt.
Czy osiągnął pan swój cel polityczny, powiedzmy, bo z tego co wiem, wchodził pan do polityki tak trochę prywatnie, tutaj zdradzamy kulisy, po to, żeby powstały nauki medyczne na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. To było pana idea fix, aby tutaj w Olsztynie powstawały szpitale, żeby były kadry naukowe, żeby medycyna rozwijała się na Warmii i Mazurach.
Znaczy na pewno to był jeden z takich wspierających motywów, żeby mieć możliwość oddziaływania wtedy, kiedy podejmuje się decyzję i dzielą pieniądze. Czy mi się to udało? Nie bardzo, dlatego że nie miałem tutaj feedbacku. Kiedy prezentowałem bardzo rozsądną koncepcję stworzenia w miejsce organizacyjnego miejsca szpitala miejskiego, rozszerzyć to na szpital kliniczny z prawdziwego zdarzenia za jakieś pół miliarda, nie wiem, to by wystarczyło na naszą skalę, to spotkałem się z takim oporem ze strony ludzi, którzy zupełnie tego nie rozumieli, ze strony miasta i myśleli, że ja chcę zniszczyć ten szpital. Ja chciałem go właściwie uratować, bo to jest materia ponad 150-letnia, która absolutnie nie nadaje się na renowację nawet i trzeba zrobić coś nowego, a nie niszcząc tamtego. O, budynek jest zabytkowy. Oczywiście, że może pełnić funkcje dydaktyczne, inne, pokazać jakiś, może być opiekuńczym miejscem, ale nie nowoczesnym szpitalem. No i o to chodziło. Wtedy, muszę powiedzieć tak, wtedy nie było jeszcze tych środków, ale pewna gotowość na absorpcję pieniędzy była. I w tym momencie muszę powiedzieć, że naprawdę na 100% mogłem w przeciągu krótkiego czasu do pandemii, czyli jak pół roku mojej aktywności, byłem członkiem Komitetu Stałego Rady Ministrów, to było to miejsce podejmowania kluczowych decyzji. Mogłem naprawdę przeforsować zdobycie takich pieniędzy i to było pół roku. Potem wszyscy nam mówili, a załatwimy tak, a śmaka, przyjdą z Unii, a przyjdą stąd, a my to damy. Przed wyborami ta jedna z partii mówiła, no tutaj damy pół miliarda, tam damy wam 1 200 000 000. No cuda na kiju, wszystko nieprawda. Bywają takie chwile, gotowość trzeba mieć. Teraz jest pewien problem, to się wszystko rozmywa, zrobiono pewne niepotrzebne ruchy organizacyjne. No, żal mi, jak na wiele rzeczy patrzę. Ostatnio jadąc do miasta, a mój syn mieszka trochę za miastem, od strony lotniska zobaczyłem wycięty ogromny szmat lasu koło lotniska i muszę powiedzieć, że nie mogłem uwierzyć, że to możliwe. Mamy trochę lasów, ale czy to naprawdę trzeba było zrobić? Znam te uwarunkowania. Tylko ja uważam, że lotnisko zbudowane i rozbudowane głównie dla Adolfa Hitlera i potem używane głównie po to, żeby lądowali ci dygnitarze mieszkający w Łańsku, włącznie z Breżniewem i spółką, potem zrobione tylko w jakimś stopniu dla sportu, ten sport spokojnie może być tam, gdzie jest w tej chwili w Gryźlinach, tak?
Mało tego, jedyna fachowa część, czyli sanitarne lotnictwo, tam się przeniosło. Ja tam widziałem ostatnie miejsce, gdzie można by było zrobić fenomenalne miejsce dla budowania hoteli zwanych sanatoriami, czyli takich, które będą cały rok czynne.
Czyli Silver Economy, proponował pan to od dawna na Warmii i Mazurach.
Ośrodka to proponowałem, to było parę razy, tam niektórzy byli też kandydatami na prezydenta, Michał Wypit ładnie to przedstawiał, inni jeszcze. No, z każdym miesiącem mniejsze szanse na to, bo będzie to za chwilę piękny pas startowy, który za chwilę, zobaczcie Państwo, zobaczycie, nie wiem, kto tam rządzi w tej chwili, nie chcę nikogo obrazić, to potem są kłopoty, ale myślę, że za jakiś czas znajdą się tacy, którzy wykupią to za dobre pieniądze, ktoś będzie bardzo bogaty, no i jeszcze ktoś jeszcze bardziej się wzbogaci, bo nowe domy powstaną akurat tam. Mogłyby być tam domy, ale lepsze, ciekawsze, zarabiające pieniądze.
Panie profesorze, widzę, że pasja w panu ciągle jest, pomimo tego, że jest pan profesorem seniorem, przeszedł pan na emeryturę, nie prowadzi pan już aktywnej działalności dydaktycznej.
Tak.
Czy ta badawcza część jeszcze została w panu, czy skupia się pan w tej chwili na byciu literatem?
Nie, no w tej chwili już tak, ostatni projekt przygotowywałem, nie udało mi się przekonać, jak to z projektami, tak, robi się tam, w moim życiu zrobiłem bardzo wiele projektów, przygotowałem, a wdrożyłem kilka. <laughs> No może kilkanaście nawet. Tak, no ten nasz kompleks warszawskiej to składał się do momentu tego ostatniego budynku nowoczesnego, no z kilkunastu, około 17 projektów, głównie europejskich, które na to się złożyły. Każdy był przygotowywany. To był taki montaż finansowy. Trochę z budżetu, trochę z tego i tak, co się dało. I powstało coś dobrego. To jest tylko kwestia, żeby przyciągnąć dobrych ludzi, żeby tam byli dobrzy specjaliści. Za szybko zaczęto sobie podstawiać nogi, rzucać się do gardła o te stanowiska, o pozycje. Za szybko może dobrze zaczęli lekarze <laughs> zarabiać, na tyle dobrze, że przestali myśleć o tym, żeby się rozwijać naukowo. Więc te mechanizmy trzeba by pewnie skorygować w kolejnych reformach, których nikt nie chciał zrobić, od kiedy my zrobiliśmy reformę, a potem moi następcy, to były wprowadzenie kas chorych, tak? A potem nasi następcy zaczęli to demontować. I to z wszystkich opcji politycznych, ponieważ było co? I nagle się okazało, że to są duże pieniądze w tym wszystkim, tak? Miliardy, a może jeszcze większe. Jak my zrobiliśmy, to było 25 miliardów ten cały budżet służby zdrowia kas chorych. Byliśmy biednym krajem po prostu. Ale uporządkowaliśmy pewien system w bardzo ludzkim takim wydaniu. Potem to się rozmontowało, zrezygnowano z różnych innych konkurencyjności, to jest jak jest. No.
Panie profesorze, gdzie się pojawił ten moment w panu, bo każdy z nas podobno nosi w sobie książkę, <laughs> żeby tę książkę przelać na papier, żeby usiąść przed ekranem, stworzyć ją. W którym momencie? Mówił pan, że od liceum pan myślał o tej książce, tę książkę nosił pan w sobie przez całe życie.
Tak, tak, to prawda. I tak ja w ogóle miałem wielki problem w liceum, w jedynce. Nie chwaląc się, no byłem prymusem, czyli takim, który miał 5-0, czyli piątka była najwyższa. Czyli miałem problem wyboru kierunku.
Najbardziej sobie wymyśliłem, chciałem być kimś, kto by łączył sprawy artystyczne z organizacyjnymi. Czyli moim marzeniem wyjściowym było być reżyserem filmowym. Ale realia wskazywały, że ponieważ na studia wtedy przyjmowano chyba 4 osoby czy 5 i może jedna z nich co parę lat miała jakiś sukces, to uznałem, że jednak trzeba czymś innym się zająć. No i interesowałem się biologią. Postanowiłem pójść na studia, gdzie będę mógł się zajmować mózgiem, ale naukowo. I tam poznałem praktykę i wciągnąłem się w tamto. Wtedy właśnie w Merkuriuszu szkolnym pojawiły się pierwsze moje wiersze w liceum. Muszę do nich kiedyś zajrzeć. A potem, no cóż, no, miałem różne okresy powrotu do pisania. Na przykład przez 2 lata po odejściu z Olsztyna w 95 roku, byłem przez 3 lata na neurochirurgii, etatowo prowadziłem największy miesięcznik dla lekarzy, tak? Gazetę lekarską, czyli była to praca jednak redaktorska i również pisałem sam dosyć dużo. No, powieść dojrzewała, tak? W pewnym momencie uznałem, że trzeba zrobić powieść, a nie zbiór wspomnień, bo daje większą możliwość tworzenia, tak? To zawsze jakieś wspomnienia, jakieś relacje. Ja byłem świetnym właśnie słuchaczem mojej babci, nie tylko babci, no, one dają jakiś taki żywy, prawdziwy materiał. Poza tym no, dzisiejsze czasy są fenomenalne. Nie wychodząc z domu od komputera, można wejść do archiwów. Jak ja chciałem sprawdzić losy jednego z głównych bohaterów, który miał pierwowzór, znaczy pierwowzoru jednego z głównych bohaterów. I chciałem zobaczyć tę końcówkę jego aktywności, no to znaczy po prostu nie aktywności. On był więźniem Buchenwaldu potem, tak, po Powstaniu Warszawskim. To jak znalazłem, tak, w archiwach niemieckich, które są bardzo porządne, przez internet. Bardzo wiele można zobaczyć. Ta research tak zwany, czyli badanie, przygotowanie było bardzo potrzebne. A kiedy to się stało? Kiedy w zasadzie już byłem tak skopany i powiem szczerze, bo co mam, tutaj nie mamy powodu do jakiegoś tam chowania się. Walczyłem w pandemii w zespole codziennym takim bezpieczeństwa państwa o to, żeby dobre decyzje podejmować. Zobaczyłem, że są coraz gorsze i postanowiłem, że będę walczyć jak długo się da, ale potem już postanowiłem odejść od tego. No i wtedy właśnie w najgorszym momencie dałem się namówić na wywiad Rzeka o tym kulisach pandemii, nazywany Propaganda, która zabija. Świetny taki socjolog, redaktor Piekutowski ze mną zrobił. Nowa Konfederacja to wydała. Takie wydawnictwo otwarte w sprawach właśnie politycznych, kulturowych. No i zacząłem pisać. Wtedy ta koncepcja się pojawiła. Czyli no normalnie Jakiś szkic, pomysł, rozwijanie i tak dalej. I to powstawało przez 3 lata w sumie. W najtrudniejszym okresie, kiedy jednak miałem wyrok, w cudzysłowie wyrok śmierci prawie że na mnie złożony, gdzie natychmiast się znalazły mali ludziki małe, które dawały donosy, różnych innych ludzi namawiali, żeby byli narzędziami. No przecież dopiero niedawno się skończył.
Przypomnijmy, że był pan oskarżany o to, że wykorzystywał pan w swoich badaniach komórki płodów.
Płodów, tak, mordowałem te płody, bo ja widziałem to oskarżenie. Kiedy Gowin odszedł z rządu, prosił, żebym ja jeszcze tam został. Po zdecydowaniu, że jednak nie będzie tych wyborów kopertowych. Za chwilę został minister Murdzek ministrem, przyszedł do mnie i pokazał mi, co dostał od pana ministra Ziobry. To było zawiadomienie o przestępstwie napisane przez pana Dzierżawskiego, takiego bardzo zaangażowanego w walce przeciwko aborcji. Ja zresztą jestem absolutnie przeciwnikiem aborcji, tutaj mogę się wielu narazić, którzy są za tym, ale <laughs> i tym bardziej było to dla mnie bolesne, że takie coś. Tam było obrzydliwie to opisane. To było napisane, że ja robiłem to bez znieczulenia, mordując żywe dzieci, wyrywając im z mózgi i rdzenie i tak dalej. Dosyć szybko była kontrola Ministerstwa Zdrowia fachowa, ale ona nic nie znaczyła, bo musiało pójść do prokuratury. To oskarżenie trafiło i do końca listopada ubiegłego roku, czyli do niedawna, 3 miesiące temu, ostatecznie po 4 ponad latach śledztwa umorzono, a ten pan Dzierżawski dostał wyrok prawomocny już w tej chwili, słyszałem w zeszłym tygodniu w sądzie apelacyjnym zatwierdzono w Białymstoku to, że był winny pomówienia akurat znanego lekarza, który ze mną współpracował, profesora Waśniewskiego. Tam były jeszcze inne zakulisowe sprawy związane z podstawianiem nóg konkurentom w ramach tego, przyjaźni politycznych i tak dalej. Przewijało się nazwisko pana ministra Żalka, naszego kolegi niby partyjnego, który jednak postanowił pójść w tamtą stronę, a my zostaliśmy przy Gowinie i część ludzi, tak jak teraz Magda Sroka jest widoczną fajterką pewnych działań. Ja już nie jestem żadnym fajterem, ale mogę sobie spokojnie pisać. Może nie spokojnie, bo mam wiele spraw, ale do załatwiania, jeszcze widzę to ciągle, to mnie boli. I to był ten okres właśnie taki bardzo bolesny. I ja nie wiem, dlaczego akurat wtedy tak trudnej sprawy się podjąłem, <clears throat> bo pisanie wymaga jednak tego badania, tworzenia koncepcji w głowie, potem przelewania na papier, pilnowania się. I to jest właściwie, jak teraz widzę, to jest normalna praca. Żeby to dobrze robić, to powinno się po prostu mieć pełną dyscyplinę. Miałem w swoim zawodach, właśnie medycznym głównie, <clears throat> wymóg dyscypliny czasu.
Ale też pełen potrzebę takiego artystycznego podejścia, dzięki czemu coś się tworzy, koncepcję. I to jest jedna z koncepcji, która zależy tylko ode mnie. Ja już nie muszę się prosić rządu o pieniądze na ten. No jeżeli ktoś mi nie wyda tej książki, no bo to na razie to jest oczywiście, liczy się tylko na sprzedaż, na to, że ktoś kupi. Rynek się zrobił specyficzny, ale to jest, ja najwyżej będzie w szufladzie, może ktoś kiedyś odkryje, może nie. Jestem spełniony tym, że napisałem coś od początku do końca.
I pisze pan ciąg dalszy, którego akcja zostanie przeniesiona na Warmię i Mazury, bo pierwsza część dotyczy Warszawy.
Piszę już. Nie tylko Warszawy. To jest taka koncepcja pokazania w trzech rozdziałach. Pierwszy rozdział to jest przed wojną, 37-39, krótko. Jest taki pewnego rodzaju, no oczywiście sielanka, może za daleko powiedziane, już były napięcia, ale świat jest inteligencji takiej w niedużym mieście, w Włocławku, gdzie ja się urodziłem. Byłem tylko 9 miesięcy i mnie przewieziono do Olsztyna, ale w pamięci jest, tak? I to środowisko takie inteligenckie tamtejsze, prawnicze, lekarskie i tak dalej. No i w sumie fajnie było, dobrze się mieli. Jakieś głupie pomysły z antysemityzmem związane z młodymi ludźmi na Uniwersytecie Poznańskim, gdzie byli też bardzo porządni ludzie, jak profesor Raszeja na przykład, którego śmierć potem zamordowanego w getcie, kiedy polskim ortopedą fenomenalnym przeciwstawiał się antysemityzmowi. I go zamordowali jego Niemcy w getcie, kiedy udzielał pomocy żydowskiemu przedsiębiorcy. Także to różne rzeczy opisywałem. Wykryłem na przykład pewne istotę kryształowej nocy w Niemczech. Każdy wie, że jest kryształowa, że była kryształowa noc. Goebbels zrobił z tego powód, żeby Żydów bić, dlatego że jakiś żydowski młody człowiek zamordował radcę ambasady w Paryżu w 1938 roku. Tak, ale dlaczego on to zrobił, to już nikt nie dochodzi. On to zrobił dlatego, że to miała być demonstracja tego młodego człowieka. Nie mając grosza przy duszy, poprosił wuja, żeby mu pożyczył pieniądze i za to zamiast chleb i coś, to kupił pistolet i postanowił demonstracyjnie zabić ambasadora czy kogoś znaczącego w ambasadzie niemieckiej, ponieważ dostał kartkę, że jego rodzina po latach spędzonych w Niemczech, w Hanowerze, została wypędzona, tak jak z wielu miast niemieckich zrobiono test logistycznej sprawności wykorzystywanej potem do przewożenia transportami ludzi bardzo precyzyjnie. Do tego nawet prototypy IBM-a były stosowane, tych maszyn cyfrowych, które jeszcze nie były maszynami prawdziwymi. Jak to ułożyć, żeby te dziesiątki tysięcy ludzi, a potem setki tysięcy, potem miliony przewieźć. To był test sprawności i wypędzono jego ludzi do Zbąszynia.
Przed granicę z Polską. I tak jak potem słyszeliśmy, co znaczy przepychanie, tak? Ja głosowałem też, miałem trudne sytuacje, bo głosowałem jednak przeciwko poniżaniu ludzi na granicy z Białorusią. Teraz to już prawie nikt by się nie odważył może, bo jesteśmy przeciwni i tak dalej. Ale wie pan, trzeba było oddzielić. I nasz Kościół katolicki to jednak podkreślał, tak? Że trzeba oddzielić to, że oni są pod wpływem, że to była rodzaj takiej, prawda, akcji no, sterowanej, że to jest, prawda, rodzaj wojny hybrydowej. No ale kobieta z dzieckiem, chory człowiek na mrozie, no zawsze jest kobietą z dzieckiem na mrozie i ten chory człowiek też. Więc nie można nie udzielić pomocy. Więc to są inne mechanizmy, żeby to zrobić sprawnie. I tak zrobili z tymi Niemcami wtedy, koniec października ich przepędzono. I wszyscy się znaleźli w Zbąszynie. I Polska jednak się jakoś stanęła organizacyjnie na tyle, zaskoczona zupełnie, bez uprzedzenia i stworzono tam obóz. Taki obóz, no nie puszczono dalej, ale taki prowizoryczny, warunki były byle jakie. Ringelblum, taki ten, którego archiwa są tak znane, zorganizował pomoc nawet z amerykańskimi Żydami, żeby tam jakoś pomóc. To się potem udało zrobić. Ja to opisuję i życie, i przejście tych ludzi, którzy potem się odnajdują, kiedy znowu ci Niemcy doszli. To jest takie straszne. Teraz mamy sytuację, że są próby, żebyśmy odpuścili Ukrainę, i tak sobie myślimy, to niemożliwe, żeby ona upadła. A jak upadnie, to my sobie poradzimy, bo taka granica. To samo dokładnie się już działo w historii. Nie ma dokładnie analogii w pełni, ale gotowość pewna na złe niespodzianki, no musi być. Dlatego to, co teraz wszystkie rządy robią zachodnioeuropejskie, to już nawet jest za tym ostatnim gwizdkiem. Tak? To tyle rzeczy się przeplata, wie pan, jak to się ogląda to wszystko.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Naszym gościem był profesor Wojciech Maksymowicz, neurochirurg, profesor nauk medycznych, w tej chwili już emerytowany, jak mówię, ale też rozpoczynający karierę pisarza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.